Wracając do wspomnień z kajdankami na rękach, próbą sił był proces w 18. Wydziale Karnym Sądu Wojewódzkiego w Warszawie, dziś przemianowanego na okręgowy. Tego momentu nie zapomnę do końca swoich dni. Jak sobie przypominam, nadal zastanawiam się, czemu nie umarłem wtedy na zawał. Był początek września. Pogoda niczego sobie. Tego dnia nie jadłem śniadania. Nie należało mi się. Dlaczego? Dzień wcześniej powiadomiono mnie, że nazajutrz jadę na wagę, że mam nic nie kombinować, bo jest na pawilonie argument, który pomoże mnie przekonać. Ów argument to pała 75, którą oddziałowy o swojsko brzmiącej ksywie Oprawca nieraz przekonywał do wejścia do policyjnej suki tymczasowo skazanego. Bliski mi człowiek opowiadał, że widział przez okno zdarzenie z 75 w tle. Był wówczas z kolegami w celi w świetlicy zakładu karnego w Białołęce. Przerwali ćwiczenia na siłowni, gdy usłyszeli wrzask i awanturę przed pawilonem. Oprawca zapomniał, że ktoś może zobaczyć, co potrafi, choć w zasadzie miał to gdzieś. Otóż jednemu z tymczasowo skazanych odechciało się jechać na wagę. Odmówił wejścia do budy czy kabaryny, jak to my więźniowie nazywaliśmy. Zaparł się przy wejściu i ani go wepchnąć do środka, ani wyciągnąć na zewnątrz. A to problem, bo buda znajdowała się na podwoziu samochodu ciężarowego Star, więc musiał wejść po schodkach. Do tego wewnątrz budy znajdowały się dwa przedziały, między którymi pośrodku była dykta wzmocniona metalem. Policjant w budzie, kierujący ruchem, nie mógł go wciągnąć do środka, z kolei ten, co asystował przy schodkach, nie mógł dać rady, by go ściągnąć ze schodków. Tymczasowo skazany nieźle się zaparł. Być może wielka w nim była determinacja, by jednak pozostać niezważonym. Sytuacja na tyle się skomplikowała, że wewnątrz kabaryny już siedziało kilku wagowiczów i na zewnątrz oczekiwała spora grupa w kolejce. Rozpoczął się doping. Jeszcze delikatny, ale stający się pewną atrakcją w nudnym i leniwym życiu tymczasowo skazanych. Klawisz z administracji przynoszący ich akta stał nieporadnie, nie wiedząc, co ma zrobić. Mógł wyłącznie przyglądać się całemu zdarzeniu, licząc na to, że niechętny wagowej wycieczce tymczasowy jednak osłabnie. Czas grał na niekorzyść policji, ponieważ był to ostatni transport tego dnia. Każde opóźnienie mogło wiązać się z tym, że sprawy spadną z wokandy, a w języku zwykłego śmiertelnika nie odbędą się tego dnia.
Czemu klawisz nie pomagał dwójce czy trójce gliniarzy? Bo zabraniały tego przepisy. Służba więzienna przynajmniej w 1996 roku nie mogła ingerować w to, co się działo. W momencie, gdy papiery tymczasowo skazanych zostają przekazane konwojowi sądowemu, ci automatycznie przechodzą pod nadzór policji. A klawiszom nic do tego. Dlatego też klawisz z administracji mógł się tylko przyglądać i doradzać. Pewnie transport nie dojechałby na czas, gdyby nie oprawca. Z tego, co później słyszałem, chyba siedział jak zwykle w rozpiętej bluzie w tramwaju, czyli na dyżurce, pił kawę, palił łapówki od złodziei i z którymś sprzątającym czy kalifaktorem bajerzył. Przekładając na język wolnościowy, rozmawiał z którymś z osadzonych, wyznaczonym do sprzątania lub więźniem funkcyjnym zajmującym się wydawaniem posiłków. Nagle wstał i jak zwykle przeciągnął się. Był potężnym chłopem o wysportowanej sylwetce mimo swoich ponad 50 lat na karku. Potem wyszedł przed pawilon i zaczął obserwować całe zdarzenie. Nie miał szczęścia ani nawet farta sprawca zamieszania. Nie pomyślał, że na zmianie oprawcy nie należy odbierać mu przyjemności delektowania się kawą i szlugiem o poranku, bowiem groziło to poważnymi konsekwencjami. Jak tylko pojawił się oprawca, doping momentalnie ucichł. Policjanci nadal mocowali się z ruchomą barykadą, gdy oddziałowy sprężystym krokiem podszedł do drzwi kabaryny, gdzie zaparł się wspomniany tymczasowy. Wziął potężny zamach i reszta dopiero wtedy dostrzegła, że trzyma w ręku, w swej wielkiej dłoni 75. Koleś nie wiedział, co zaraz się stanie. Gdy pierwszy cios pałki celnie trafił w wypięte plecy delikwenta, policjanci odskoczyli. Tamten nawet nie drgnął. Pewnie zamarł. Poleciały kolejne uderzenia wymierzone dokładnie w to samo miejsce. Tymczasowy zawył, ale było już, jak mi relacjonował świadek zdarzenia, za późno, bo ciosy spadały błyskawicznie i metodycznie. Nikt z obserwujących nie próbował nawet komentować. Oprawca działał sprawnie. Okładany był może z... Przepraszam, jeszcze raz. Oprawca działał sprawnie. Okładany być może z bólu nie wiedział, co ma zrobić. Czy wejść do środka, czy się cofnąć. Może spanikował lub ból odmówił jego mięśniom posłuszeństwa. W każdym razie tkwił, jakby był przywiązany do pala kaźni. Nagle jednak mięśnie mu puściły i całym ciężarem spadł pod nogi oprawcy, który nie przestawał go katować. Krew leciała tymczasowemu z głowy. Być może zahaczył nią o metalowy stopień. Lecz to nie zniechęciło pana Zygmunta. Biała pałka co rusz lądowała na ciele nieszczęśnika, który jedynie skulił się i wył.
Przyleciało kilku oddziałowych skontrolować, co się dzieje, ale nie wtrącali się. Więzień nie był od nich, tylko z pawilonu pierwszego. Wiedzieli zatem, że lepiej nie wchodzić mu w drogę. Ten, kto siedzi w pierwszym, jest własnością oddziałowego Zygmunta. Tymczasowy wył, aż w końcu oprawca, nie przerywając, spokojnym, chłodnym i opanowanym głosem, w którym nie było nawet lekkiego zasapania, powiedział: wpierdalaj się do środka. Tamten zaczął czołgać się po schodkach, co rusz dostając pałą. Poruszał się powoli, to też więcej otrzymywał uderzeń. Oprawca nawet na moment nie przestawał. W relacji świadka najbardziej przerażający był jego wyraz twarzy. Była zimna, nic nie wyrażała, zachowywał się jak dobrze wyćwiczona maszyna do bicia, a może i zabijania. Wiem, że pan Zygmunt przez kilka lat był prywatnym ochroniarzem któregoś z naczelników więzienia. Na jego twarzy nie drgnął nawet jeden mięsień. Tłukł metodycznie i fachowo. Tamten wciągnął się do budy, ale nogi miał jeszcze wyprostowane poza samochodem. Dygoczące kulasy stały się zatem łatwym łupem białej pałki. Dopiero policjant, z którym tak się mocował i którego uprzednio lżył, wciągnął go do środka. Na schodkach widać było ślady krwi, tyle pozostało po upartym tymczasowo skazanym. Gdy tylko zniknął we wnętrzu budy, oprawca odwrócił się do reszty, trzymając pałkę przy nodze. Żaden słowem się nie odezwał. Bardzo szybko wszyscy wsiedli do kabaryny. Pozostali policjanci bez słowa zatrzasnęli za ostatnim drzwi, podali rękę panu Zygmuntowi i wsiedli do kabiny Stara. Za chwilę silnik zaskoczył i zawył przez zbyt duże obroty. Budą szarpnęło, ale silnik nie zgasł. Samochód z ostatnim transportem wyruszył do sądu przy ulicy Solidarności w Warszawie. Oprawca odwrócił się i wszedł do pawilonu. Gdy tylko samochód policji sądowej opuścił teren, do zakładu karnego w Białołęce powróciła cisza. Idę spać. Nie idę spać, ale tak kończy się ten fragment mojej historii.